Kochani bracia i siostry, bardzo serdecznie Was wszystkich zgromadzonych tutaj w tej pięknej, zabytkowej żuromińskiej świątyni pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich kapłanów, którzy razem ze mną są przy ołtarzu i już za kilka chwil wyciągną dłonie w geście przyzywającym darów Ducha Świętego dla tych młodych. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi Tomaszowi za miłe zaproszenie do waszej wspólnoty parafialnej. Dziękuję też tym, którzy przygotowali młodzież, was, drodzy młodzi, do tego ważnego wydarzenia duchowego. Wszystkich właśnie świadków, rodziców, rodziny, bliskich, wszystkich, którzy modlą się w tej świątyni. Chciałbym też, moi drodzy, wam powiedzieć, że oczywiście w pierwszym rzędzie jestem tutaj w Żurominie po to, by szafować sakrament bierzmowania, ale też chciałbym podzielić się takim osobistym doświadczeniem, że za każdym razem, gdy tutaj jestem u was, właśnie w Żurominie, to traktuję każdy taki przyjazd do was jako osobistą pielgrzymkę do Matki Bożej. Jako kapłan, biskup maryjny, inaczej sobie tego nie wyobrażam. I dzisiejszy dzień dla mnie tutaj, ta sobota, to sobotnie przedpołudnie jest wielką łaską. Moi drodzy, już za kilka chwil dokonają się najważniejsze święte gesty związane z udzieleniem sakramentu bierzmowania. Dobrze wiecie, o czym mówię. To będzie poświęcenie krzyży, wyznanie wiary, wyciągnięcie dłoni biskupa i kapłanów, modlitwa o dary Ducha Świętego, namaszczenie krzyżem świętym czoła każdego i każdej z tych, którzy pragną przyjąć ten sakrament. I wierzymy, że podczas udzielania tych sakramentalnych znaków towarzyszy nam duchowa obecność i wstawiennictwo całego zastępu świętych i błogosławionych Kościoła. Wielu z nich obraliście sobie za swoich patronów i przybraliście ich imiona. Pomyślałem sobie jakiś czas temu, że muszę jedno z kazań bierzmowaniowych powiedzieć o człowieku, który prawdopodobnie już do grona tych niebiańskich orędowników dołączy. Człowieka, który jest mi duchowo bardzo bliski. Myślę tutaj o słudze Bożym księdzu Franciszku Blachnickim. I choć nie jest on jeszcze ogłoszony ani błogosławionym, ani tym bardziej świętym, To patrząc na jego życie i duszpasterską działalność, szczególnie zaś na męczeńską śmierć, o której niedawno żeśmy się dowiedzieli, możemy być niemal pewni, że posiadł już królestwo przygotowane dla nas od założenia świata. Posłuchajcie, moi drodzy, kilku słów o tym wielkim kapłanie, wielkim człowieku. Myślę, że nie ma przypadków, że dzisiaj to w Żurominie, miejscu, które jest tak bliskie z racji na właśnie biskupów męczenników płockich i doświadczenie właśnie Kościoła męczeńskiego, Kościoła, który przechodził różne koleje losu w czasie drugiej wojny światowej. Myślę, że warto o nim kilka słów właśnie tutaj wam powiedzieć. Tu nie chodzi o to, żeby życiorys cały opowiadać, ale te rysy, które zdefiniowały jego życie. Urodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w Rybniku na Śląsku i lata jego życia przypadły na trudny okres w dziejach naszej ojczyzny. Najpierw niepewność i widmo kolejnej wojny światowej, a później dorastał pod szyldem komunistycznego totalitaryzmu. Jako prawdziwy patriota angażował się w działalność konspiracyjną, za którą był wielokrotnie aresztowany i represjonowany. Jednym z najważniejszych wydarzeń w życiu sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego to było aresztowanie w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku i wyrok śmierci, którego, który otrzymał. Ale następnie hitlerowcy zamienili ten wyrok na kilkuletnie więzienie. Ksiądz Franciszek Blachnicki miał świadomość tego, że wydarzył się cud w jego życiu i to wydarzenie, czyli ocalenie życia, spowodowało, że on to swoje życie zaczął inaczej przeżywać. I po zakończeniu wojny wstąpił do seminarium duchownego i został wyświęcony na kapłana diecezji katowickiej. Ta biografia jest oczywiście o wiele bardziej bogata, ale chciałbym, żebyśmy to sobie uświadomili, że bez wątpienia ten człowiek, o którym tutaj mówię, obok kardynała Karola Wojtyły, obok kardynała Stefana Wyszyńskiego czy księdza Jerzego Popiełuszki, przyczynił się do odnowy polskiego kościoła w czasach powojennych. Zasłynął przede wszystkim jako gorliwy duszpasterz dzieci i młodzieży.
To on w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku założył ruch Światło Życie, ruch oazowy, który także i dziś skupia wielu waszych rówieśników w całej Polsce, także w naszej diecezji. Zapomniałem zapytać księdza proboszcza Tomasza, ale podejrzewam, że nie ma w Żurominie. Na razie nie ma, ale z pewnością w przyszłości będzie, czego wam z serca życzę. I moi drodzy, szacuje się, że w tych minionych kilkudziesięciu latach prawie dwa miliony młodych ludzi przeszło przez ruch oazowy. I można spotkać ich w zasadzie wszędzie. Nazwisk nie będę mówił, nie ma takiej potrzeby, ale oni pracują w samorządach, w telewizji, w urzędach, w szkołach, ale przede wszystkim we wspólnocie Kościoła. Jeden z nich stoi przed wami. Ja wyrastałem w ruchu Światło Życie, właśnie w latach osiemdziesiątych. Moi drodzy, i ci różni ludzie poprzez swoje codzienne życie, wykonywaną pracę, zaangażowanie w życie Kościoła potwierdzają, że oaza spełniła swoje zadanie, a więc wychowała nowego człowieka, zakorzenionego w Bogu, oddanego na służbę Kościołowi i Ojczyźnie. Zmierzam powoli do końca chyba najważniejszych zdań, którymi chciałbym się podzielić z wami w tym momencie. Ksiądz Blachnicki, moi drodzy, wiedział, że dla dzieła ewangelizacji, czyli dla głoszenia Pana Jezusa w świecie, dla rozwoju Królestwa Bożego tu na ziemi, dla walki o duszę każdego człowieka czasami trzeba poświęcić wszystko, nawet doczesne życie. I tak też było w jego przypadku. Jeszcze do niedawna nie znaliśmy oficjalnej przyczyny jego śmierci, która miała miejsce w niemieckim mieście Carlsberg w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. E, uważano, że po prostu zmarł e, z przyczyn zapewne naturalnych, chociaż były różne podejrzenia. Ale na szczęście wznowione trzy lata temu śledztwo pozwoliło odkryć naprawdę brutalną prawdę o ostatnich dniach, o śmierci księdza Franciszka Blachnickiego. W połowie marca tego roku dowiedzieliśmy się bowiem, że założyciel oazowego ruchu został zamordowany przez podanie mu toksycznej, śmiertelnej substancji.
A więc został, można tak powiedzieć, i tak pewnie potoczy się dalsza część jego procesu beatyfikacyjnego, został męczennikiem za wiarę. Dziś też wiemy, że ten drugi wyrok kary śmierci, oprócz tego zadanego mu przez hitlerowców w czasie wojny, tym razem niestety skuteczny, wydały na niego właśnie służby komunistyczne, a bezwzględnymi oprawcami okazali się jego bliscy współpracownicy, tajni agenci Służby Bezpieczeństwa i do dziś niestety bezkarni i przebywający na wolności. Tu nie chodzi, moi drodzy, tylko o to, żeby ścigać kogoś dla samego ścigania, ale chodzi o elementarną sprawiedliwość, o dobro i zło, o to, jak my pewne rzeczy oceniamy, traktujemy. Zobaczymy, jak ta, ten wątek się potoczy, ale trzeba mieć nadzieję, że ta sprawiedliwość w końcu stanie się faktem. Dla nas jednak, moi drodzy, jakkolwiek zabrzmi to, to, że został otruty, to jest wiadomość niezwykle ważna. Męczeńska śmierć księdza Franciszka może bowiem właśnie przyspieszyć toczący się od kilkunastu lat proces beatyfikacyjny. Oto także módlmy się w czasie tej Eucharystii. Już zupełnie na zakończenie chciałbym Wam powiedzieć, moi drodzy, w ruchu Światło Życie jest jedną z najważniejszych spraw dawanie świadectwa. Potraktujcie to kazanie właśnie jako świadectwo Oazowicza, o właśnie tym człowieku. Ja, tak mi się wydaje, że nie byłbym w tym miejscu, gdzie jestem, myślę tutaj o moim życiu, gdyby nie ruch Światło Życie i dzieło księdza Blachnickiego. Bardzo dużo mu zawdzięczam. I na zakończenie warto zapytać, czego dziś może oczekiwać od nas ten człowiek. Postać niezwykła, jeszcze raz to podkreślę. Myślę, że jego pragnienie, aby formować ludzi różnego wieku i stanu ku dojrzałości ludzkiej, chrześcijańskiej, jest ciągle aktualne. Ciągle potrzeba ludzi odważnych, zdeterminowanych, zakorzenionych w Słowie Bożym, w liturgii, którzy będą odpowiedzialni za sprawy Kościoła i świata. Taki jest charyzmat ruchu Światło Życie. Moi drodzy, zwracam się szczególnie do Was, bierzmowani, z pomocą Ducha Świętego, którego w czasie bierzmowania przyjmiecie, możecie i wy stać się takimi ludźmi. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie z wami. Takich ludzi potrzebujemy. Takich ludzi mądrych, głęboko pobożnych, ale prawych chrześcijan. Takich ludzi potrzebujemy.
Oby tak było w waszym przypadku, a to bierzmowanie niech będzie dla was umocnieniem na drodze wiary, nawet jeśli teraz przeżywacie różne rozterki, problemy, macie rzeczy, które mogą was w głowie, które mogą was odciągać od Kościoła. Pozwólcie, że zakończę, oddam głos teraz księdzu Blachnickiemu. To są trzy zdania z takiej publikacji pod tytułem Listy więzienne. To są jego zapiski właśnie z tego czasu, gdy był w więzieniu. I pozwólcie, że właśnie niech te słowa zabrzmią. I to będzie koniec tego kazania. W dzisiejszym świecie nie ostoi się katolicyzm połowiczny, tradycyjny, a nawet tak zwany głębszy, intelektualny, ale paktujący ze światem. Ostoi się tylko katolicyzm pełny, autentyczny, ewangeliczny, nadprzyrodzony. Trzeba zdecydować się być świętym. Trzeba świętych ściągnąć z obłoków i uczynić z nich ideał powszedni, normalny dla wierzących. Uświęcić można tylko przez promieniowanie własną świętością. Świadczyć o Bogu skutecznie może tylko ten, kto nosi Go w sobie. Amen.